Z Ewangelii według świętego Jana. Wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Nie wiem, czy macie podobne doświadczenie jak ja, ale mi się wydaje, że narodziło się na naszych oczach jakieś najmądrzejsze na świecie pokolenie. Pokolenie ludzi, którzy wreszcie wyzbyli się całej tej, te, całego tego bagażu wiary, bagażu tradycji, którzy wreszcie porzucili starego Boga. Pokolenie ludzi mądrzejszych niż wszystkich, niż wszyscy, którzy byli przed nimi. Pokolenie ludzi, którzy wreszcie zrzucili kajdany religii, tradycji i dzięki temu są wolni. Problem polega tylko na tym, że jak na nich patrzę, to wcale nie widzę, żeby byli dużo szczęśliwsi od nas, ludzi wierzących. Wprost przeciwnie, kiedy na nich patrzę, to mam wrażenie, że w ich oczach jest wielki smutek i że wiele robią rzeczy, żeby ten smutek w sobie zagłuszyć. Takie mądre, najmądrzejsze w całej historii świata pokolenie, a takie nieszczęśliwe. Co się stało? Świat się weseli, a my się smucimy. Świat się smuci, a my się weselimy, jako chrześcijanie. Jakbyśmy byli przekorni, ale tak naprawdę chodzi o to, że świat panicznie próbuje się dobrze bawić, tylko że nie ma się z czego cieszyć. I panicznie próbuje przeżywać głęboki smutek, ale tego też nie potrafi. Żeby to potrafić, trzeba znać prawdziwą wagę rzeczy. A prawdziwa waga rzeczy jest tutaj, w Ewangelii, w spotkaniu z Chrystusem. Tylko ten, kto przeżył spotkanie z Bogiem, może się naprawdę stuprocentowo cieszyć i może naprawdę stuprocentowo się smucić, szczerze płakać. Tego Wam życzę. Do zobaczenia jutro.